Aloha, z tej strony Eleven, to są ponownie kroniki Elevena. Miałem, miałem małe dziesięć minut przerwy po ostatnim filmie, żeby zebrać mój mózg z podłogi. E, this game is fucking brilliant. Zaszyję i tak dalej, zabiję. E, także tak. Jestem obecnie na etapie tego, że boję się iść dalej, bo mam takie... Co jeszcze mogą wymyślić? Plus dostaję małe podpowiedzi, że będę miał jeszcze bardziej przechlapane dalej, więc... Radujmy się i cieszmy. O to jasne. Słyszałeś już o tej kradzieży? Podobno ktoś włamał się do domu Angeliki i ukradł jej diament. Jak tak można? To powinno być jak tak można. Można. E, czy tutaj można się komuś wdupić do łóżka? Hmm. Och, witaj. Zapewne tego nie wiedziałeś, ale ten dom jest na sprzedaż. Wyprowadzam się do mojego chłopaka, do y, Trylan... Trylantydowa. Trylantydowa. Za jedyne dwie... Okej. Super, kupuję. Robienie z tą interesów to czysta przyjemność. Nareszcie mogę wyjechać do mojego chłopaka. Trzymaj się, do widzenia. Cześć, dzięki za domek. Spoko. Właśnie odblokowałeś dom w Dwienkowie. Możesz teraz szybko przemieszczać się pomiędzy swoimi domkami, używając opcji powrót do domu na, w telefonie. Okej, fajna opcja, podoba mi się. Czyli tutaj teraz mogę się leczyć. Jestem odleczony, więc nie mam się z czego leczyć, zakładam, o to chodzi. Jeżeli nie będę mógł się z tego wyleczyć, yy, znaczy nie będę mógł się wyleczyć w tym miejscu, jako w domku, this gonna suit skok. Yy. Okej, to może teraz pogadajmy z Angeliką, bo to było tutaj, tak? To jest szpital. A to w szpitalu się mogę leczyć. Och, witam, bardzo mi przykro, ale doktor jest naprawdę bardzo... Ty! Walczyłem z tobą! <laughs> Pokonałaś mnie! Więc wątpię, aby pana dziś przyjął. Rozdupiła mnie dwoma wormsami i cupcake'iem. Pamiętam! O ty, ty mi! Ciekawe, co dostanę za odblokowanie ich wszystkich. Nie są one jakoś, jakoś mocno pochowane. Gabinet jest dziś nie czy... To ty! Wróciłeś tak szybko, masz tę roślinkę? To, to my się znamy? W sumie racja, wyglądasz trochę inaczej. Potrzebuję twojej pomocy i to pilnie. Jestem Maciek, początkujący lekarz. W, Trylandow- w Trylantydowie znajduje się pewien pacjent, chory. W każdej chwili może umrzeć. Jedynym lekarstwem na tę chorobę jest jad pewnej rzadkiej rośliny występującej jedynie w nieskończonym lesie. Jak myślisz, dałbyś radę to zrobić dla tego człowieka i zdobyć jad tej rośliny? No pewnie dam z siebie wszystko. Wspaniale! Błagam, pospiesz się, liczy się każda minuta.
To już drugi raz, kiedy ktoś prosi mnie o pomoc w ratowaniu życia. Tym razem mi się uda. Zdobędę to lekarstwo na czas. Tylko uważaj. Ta roślina jest bardzo niebezpieczna i wątpię, żeby poddała się bez walki. Ja wiem, co to za roślina. To jest ten zasrany chwast, co wyglądał jak, jak Flowey trochę, prawda? Zapiszemy grę przed tą walką. I mam wrażenie, że to jest dokładnie ta roślinka, o której mówimy. So. Klepanko! Okej, muszę ją pokonać i zdobyć jej jad, nic trudnego, chyba. Ona będzie zatruwać w cholerę, więc... Zdolności. Wyciszenie. Zdolności seria pięściami. Zdolności... Brzytwobrody bierz na siebie cało, całe wszystko. Magia. Um, paraliż. Sparaliżujmy to ja tak bardzo jak się tylko da. Dostała paraliż, to spoko. Okej, więc zadawaj ciosy krytyczne. Yy, to też jest paraliż, ale można po prostu to tak bić. Ty atakuj normalnie. Magia. Yy, atak po prostu. Nie wygląda, jakby to miało być jakieś bardzo ciężkie. Wyciszenie. Niebieska puszka, niech będzie. Atak. Paraliż, cokolwiek. Dobra. A spróbujmy kradzież, zobaczmy. Um, atak. A jak to się robi? Leczenie. Nie potrzebuję leczenia, potrzebuję kradnie część many przeciwnika. Ale to kradnie mnie manę. Skradłem koniczynę! Więc da się coś ukraść, w końcu coś zrobiłem tym, tym złodziejem. Okej, spróbujmy go okradać, bo pokonamy chyba bez problemu. To cuśko. Kieszenie wroga są puste, czyli teraz już nie mam co od niego ukraść, okej. Atak. Mm. Obronę weźmiemy na Raymanie, bo on będzie mógł, mógł przydupić. Porwanie, unieruchamia wszystkich wrogów. Nie, atakuj normalnie. Magia, paraliż po prostu. Profilaktycznie. I teraz myślę, że on po prostu sobie padnie, tak? Okej, dostałem jad. Jej, jak wybuchła ta... Pis, ta roślinka wybuchła w środku lasu. Las się zapalił, cały spłonął. Nieskończony las przestał być nieskończony, bo nie istnieje. Skoro już tutaj jestem, mam dziką ochotę zawalczyć z tą pielęgniarką.
I spróbować wydębić od niej leczenie? O nie. To nie jest tego warte. Są przedmioty. Ważne itemy, telefon, powrót do domu. Dźwięków. Boże, jakie to jest... Jakie to jest zaawansowane. Nie mogę się tutaj odleczyć, tak? Are you fucking kidding me? Tak całkiem serio? Nie mogę podejść do łóżka i się odleczyć. Czyli... Oh my fucking god. Aha, ja mu muszę przynieść... Jestem idiotą, przyniosłem przecież ten jad, więc będzie mógł już... I co, udało ci się? Masz to, o co cię prosiłem? Cudownie, jeśli się pospieszę, mam szansę zdo- zdążyć z antidotum. Masz to ode mnie w ramach podziękowań. Otrzymałeś pięćset dolarów. To ja spadam, czeka mnie życie do uratowania. Spoko. Teraz mnie odleczysz? Lekarza nie ma, ale jeżeli chcesz, mogę się tobą zająć. Czy ona właśnie puściła do mnie oczko? Nie, ja raczej podziękuję. <laughs> Wow, kinky shit. Um, nie wiem. To jest Angelika, tak? O hej, Eleven, tak? Słyszałem o tobie, nawet kiedyś oglądałem twój film. Ten, ten z cytryną <laughs> i Cat Mario był naprawdę śmieszny. No dalej czeka. Chyba już zgniła. Chyba czas ją wyrzucić i kupić nową. A może nigdy nie kupować kolejnej. Dzięki, że nie oskarżyłeś mnie o kłamstwo, detektyw Lance naprawdę mi się podoba i być może uda mi się coś z tym zrobić. Zgrywanie dostępnego, ale wiem, że kiedyś będzie mój. Zrobię takie słodkie oczka i nigdy mi się nie oprze. Yeah, sure. Mogę zajrzeć? Tu jesteś, detektywie. O, znowu ty. Jak chcesz, to możesz się tu rozejrzeć. Nie żebyś znalazł coś nowego, ale nie mogę ci zabronić. Zobaczmy. A czyli teraz robimy to śledztwo. Do tego miecza jest przyczepiony kawałek czarnego materiału. Prawdopodobnie należał on do złodzieja. Wygląda mi to na ważny dowód. Materiał schowałeś do kieszeni. Nie ma tu nic ciekawego ani wartego uwagi. Tu jest odcisk stopy. Jeśli nie będzie pasował do buta Angeliki, to znaczy, że ktoś jeszcze tutaj był. O nie, tu wszystko trzeba sprawdzić, każdą skrzynkę. Wszystkie skrzynie w tej piwnicy są otwarte, ale przecież Angelika zarzekała się, że skradziono jedynie jej diament. Tak czy inaczej, to zawsze jest jakaś poszlaka.
Ten kominek łączy się bezpośrednio z kominem na dachu, a jednak wygląda tak, jakby od bardzo dawna nikt w nim nie palił. I co to są za poszlaki konkretnie? Te książki wyglądają na ładnie poukładane, ale tylko z daleka. Jeśli przyjrzeć się z bliska, wyraźnie widać, że ktoś układał je w pośpiechu. Jednej z nich brakuje. No cóż, nie zaszkodzi mi zanotowanie tego faktu. Brakuje książki, a coś było o skradzionej książce. Hmm, spójrzmy, może tych książek jest kilka. I one się łączą jakąś jedną wielką. I dzięki nimi się rozpierdala wszechświat. Może, nie wiem. Brzmi jak fabuła do Trolli w TARDIS. Nie ma tu nic ważnego, ani nawet ciekawego. To będzie to samo we, we wszystkich skrzynkach, nie? Tak. O, to, to znowu ty. Jak chcesz, to możesz się tu rozejrzeć. Nie żebyś znalazł coś ciekawego, ale nie mogę ci zabronić. Ej, rozejrzałem się. Więc ważne itemy. A można używać podczas walki? Co? O nie, o nie, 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 nie. O nie, o nie, dobrze, to będzie walka znowu kolejna, co? To wiecie co, to może będę zapisywał częściej. Tak. To co ja mogę... Ten domek nie ma komina, a ma kominek. Czegoś jeszcze nie zbadałem. Lampy. W dzień, czy też raczej w noc kradzieży, w kradzieży te świece były zgaszone. Chyba nikt się nie obrazi, jeśli wezmę jedną ze świeczek jako dowód w śledztwie. Nie rozumiem. No to skoro przejrzałem już wszystkie szafki... Czy ja się mam rozejrzeć jeszcze? Um, Eleven... Przed chwilą był to jakiś policjant i chciał, żebyś szybko udał się do jeziora Markia? Nie pytaj mnie czemu i tak jestem zdenerwowana tym, że robię zagłębia pocztowego. Co? Jakiś policjant chciał się ze mną zobaczyć przy jeziorku. Czy to aby na pewno był policjant? Jeziorko na pewno nie jest tu. Jeziorko musi być w lesie. Może to jest to jeziorko, co było gdzieś tam u góry. O cholerę chodzi? Ale to tutaj jest to jeziorko? Tutaj coś jest. Hej, a co to jest?
Diament, co on tu robi? Być może znalazłem najważniejszą poszlakę z nich wszystkich. Muszę obejrzeć ten diament bez dotykania go. Nie chcemy na nim moich odcisków palców. Informacja o diamencie spisana na kartce. Ten diamencik jest tak czysty, jakby nikt go nigdy wcześniej nie dotykał. O, o boy, czekałem na ciebie. Pizd w ryj. Wiedziałem, że to będzie jakiś podstęp. Znalazłem sprawcę. Co? Jak to? Chciał uciec z diamentem. Całe szczęście byłem w pobliżu. Typo, typo się przebrał za mnie, prawda? Prawda? A z nim? Z nim będzie wszystko dobrze? Musi, po to go tu przyprowadzałem. A co się dzieje? Przykro mi to mówić, ale zostałeś ponownie oskarżony o kradzież diamentu z tej piwnicy. Wait, what? Czy ja już nie oczyściłem się z zarzutów? Tak, i oskarżyłeś swojego sobowtóra, a sobowtór przyszedł do nas i, oska- i oskarża ciebie. W takim wypadku musi dojść do kolejnego przesłuchania, bo ja mam dość tych dwoje świadków przeciwko tobie. Już dwoje świadków przeciwko tobie, co jak to dwoje? Wcześniej udowodniłeś zeznania pani Angeliki mogą dotyczyć się zarówno ciebie, jak i sobowtóra. Dlatego nie mogę o nich zapomnieć. Tylko tym razem będzie inaczej, skoro miałeś dostęp do miejsca zbrodni, samo krzyknięcie sprzeciw nic ci nie da, musisz pokazać mi dowód, dowód na kłamstwo świadka, rozumiemy się? Masz chwilę na przygotowania, przejrzyj sobie jeszcze raz wszystkie dowody i daj mi znać, gdy będziesz gotów. Oh my fucking god. Czy ja mogę zapisać? Mogę zapisać. Oh my... You sneaky mother... Czy mogę mu po prostu przypierdolić? Okej, zapisałem sobie wszystkie informacje o tym, czyli mamy tak, świeczka pochodzi z piwnicy Angeliki, w dzień kradzieży była zgaszona. Info o skrzyni, wszystkie skrzynie były otwarte i puste, ale skradziono tylko diament. Ktoś układał książki w pośpiechu, bez żadnego ładu i składu, jednej brakuje. Je, kominek jest czyściutki, jakby nikt od dawna w nim nie palił. Materiał znaleziony na podłodze w piwnicy niedaleko miecza prawdopodobnie należy do złodzieja. Odcisk stopy najprawdopodobniej należący do złodzieja wygląda na dość świeży. Info o diamencie lśni, jakby nigdy nie był dotykany. Jedynie jest lekko ubrudzony ziemią od spodu. So... Yeah, let's do this.